Dzień dobry, witam wszystkich. Izrael znów naciska Polskę. Polska po raz kolejny stanęła w obliczu mocnej presji Izraela w kwestii tak zwanego mienia bezspadkowego. W polskim parlamencie procedowana jest obecnie ustawa, która może w dużym stopniu ograniczyć możliwości przejmowania nieruchomości w Polsce przez tak zwanych ocalałych z Holokaustu lub ich potomków. Zaczęło się od wieczornego wczorajszego wpisu na Twitterze, który zamieścił Jair Lapid, zwycięzca ostatnich wyborów w Izraelu, który obecnie pełni funkcję ministra spraw zagranicznych tego kraju. Lapid napisał na Twitterze, cytuję: Dziś polski parlament uchwalił ustawę zabraniającą zwrotu mienia żydowskiego lub rekompensaty za nie ocalałym z Holokaustu i ich potomkom. Nie mamy zamiaru milczeć w obliczu tego prawa. To bezpośrednie i bolesne pogwałcenie praw ocalałych z Holokaustu i ich potomków. To nie pierwszy raz, kiedy Polacy próbują zaprzeczyć temu, co zrobiono w Polsce podczas Holokaustu. Nie wolno tego ignorować. Zachowanie pamięci o Holokauście, troska o prawa ocalonych z Holokaustu, w tym kwestia zwrotu mienia żydowskiego z okresu Holokaustu, są kluczowym elementem jego istnienia i określenia tożsamości państwa Izrael. To ważny szczebel w działalności izraelskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Jest to moralny i historyczny obowiązek, który wszyscy niesiemy z dumą. To prawo jest niemoralne i poważnie zaszkodzi stosunkom między państwami. Żadne prawo nie zmieni historii. To hańba, która nie wymaże okropności i pamięci o Holokauście. Państwo Izrael będzie stanowić mur obronny chroniący pamięć o Holokauście oraz honor ocalonych z Holokaustu i ich mienie. Polska, na ziemiach której zamordowano miliony Żydów, popełniła poważny błąd. Nie jest za późno na naprawę. Koniec cytatu. To oficjalne stanowisko obecnego ministra spraw zagranicznych. Trudno w cenzuralnych słowach odpowiedzieć na oświadczenie szefa izraelskiego MSZ. Takie zachowanie oficjeli jest bardzo nie na miejscu. Absolutnie nie ma to nic wspólnego z dyplomacją, abstrahując już od kwestii merytorycznych dotyczących tego zagadnienia. Ale to nie wszystko, bo chwilę po tym oświadczeniu przyszłego premiera Izraela, który będzie rządził tym państwem od września 2023 roku, pojawiło się oświadczenie ambasady Izraela w Polsce. Cytuję: Zachowanie pamięci o zagładzie i troska o prawa ocalonych z Holokaustu, do których zalicza się kwestia zwrotu mienia żydowskiego zagrabionego podczas zagłady, są kluczowymi elementami tożsamości i leżą u podstaw istnienia państwa Izrael. Są one również istotnymi dziedzinami aktywności izraelskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Z dumą wypełniamy ten obowiązek wynikający z wyznawanych przez nas wartości moralnych i powinności historycznej. Deklaracja Terezińska przyjęta w 2009 roku wzywa wszystkie zainteresowane państwa do pracy nad zwrotem mienia żydowskiego zagrabionego w czasie Holokaustu. Izrael oczekuje, że strony deklaracji postępować będą zgodnie z jej zapisami. Odrzucenie przez Polskę realizacji postanowień deklaracji to poważne i dalece niepokojące działanie. Procedowana obecnie zmiana ustawy w rezultacie uniemożliwi zwrot mienia żydowskiego lub ubieganie się o rekompensatę za nie ocalonym z zagłady i ich potomkom oraz społeczności żydowskiej, dla których Polska przez stulecia była domem. To niepojęte. To niemoralne prawo poważnie uderzy w stosunki między naszymi państwami. Z powagą podchodzimy do próby uniemożliwienia zwrotu prawowitym właścicielom mienia zagrabionego w Europie Żydom przez nazistów i ich kolaborantów. Polska wie, co jest właściwym krokiem w tej sprawie. Trudno się oprzeć wrażeniu, że Polska została potraktowana jak takie niegrzeczne dziecko i połajana linijką po głowie przez swojego pryncypała. Tak nie wolno, nie rób tak, bo zobaczysz, co się stanie. Padają słowa: to niepojęte, niemoralne prawo, a ich cechują moralne wartości, a Polska wprowadza niemoralne prawo. To jasno obrazuje, jaki stosunek do Polski i Polaków ma Tel Awiw. To się nie zmieniło i to się nie zmieni. W normalnym państwie MSZ powinno teraz wezwać ambasadora Izraela do siedziby i poprosić o wyjaśnienia, albo ambasador powinien zostać wezwany przez premiera. No ale wiemy, że tak się nie stanie. Teraz tylko pozostaje nam czekać na reakcję USA. Tam AIPAC na pewno zacznie bardzo sprawnie działać i nie można wykluczyć, że teraz swoją presję na Polskę wywrą Stany Zjednoczone.
Dobrze, że polscy użytkownicy Twittera wyrażają swoje zdanie na ten temat, że jakaś presja społeczna istnieje. Dobre i to. Dla tych, którzy mają konta na Twitterze, podaję w opisie linki do konta izraelskiej ambasady w Polsce i do konta premiera Izraela, jeśli ktoś chciałby wyrazić swoje zdanie. A z mojej strony to wszystko na ten temat. Pozdrawiam i do usłyszenia.